Witam na kanale Gazetki i Promocje. Jeżeli jesteś osobą, dla której ważne jest, aby nie wydawać niepotrzebnie pieniędzy, gdy tego można uniknąć, to zapewne bacznie obserwujesz oferty ulubionych sklepów, dzięki którym podczas zakupów w portfelu pozostaje zawsze jakaś oszczędność. Tyle oficjalnie, a nieoficjalnie to Wam powiem, że przy tej ofercie Netto naszedł mnie smak na flaki. Ta niedoceniana, a jakże klasyczna potrawa to wyjątkowy frykas i specjalność polskiej kuchni. Może trochę szkoda, że ma taką niefortunną nazwę, bo zapewne odstrasza to niektórych smakoszy, szczególnie tych mniej tradycyjnych. A szkoda, bo naprawdę warto. Do tego flaki mają tą zaletę, że takie kupne i zakonserwowane nie tracą wiele na smakowitości, a w dodatku można je przechowywać miesiącami. Już nie będę dodawał, że flaki w Netto są w cenie mniejszej niż 4 zł. Ale to i tak nic przy cenie masła, które w szalonej promocji Netto jest tańsze prawie o połowę. Z innych obiadowych smakołyków to polecam też zupę grzybową. Niedroga i łatwa i szybka w przyrządzaniu, a jej wykwintny smak jest w stanie zniewolić. I znowu cena niewielka. No ale tradycyjnie pozwolę sobie na odrobinę szaleństwa i zerknąć na półkę z łakociami, a tam moje sokole oko wypatrzyło belgijskie ciasteczka. A jeżeli słyszymy gdzieś razem słowo ciasteczka i belgijskie, oznacza to ni mniej, ni więcej, a niesamowite doznania smakowe. Seria produktów Premier w Netto ma też wiele produktów z półki tak wysokiej, że ciężko sięgnąć, ale nie będę pozbawiał Was radości ich odkrywania. Odkryję za to przed Wami uroki francuskiego pasztetu. Jego kilka odmian smakowych odnajdziecie wśród francuskich produktów, a poranek ze świeżą bagietką i pasztetem lekko polanym oliwą to śniadanie godne podparyskiego domku na wsi. Wracając do Polski, zahaczę o Turcję, bo wypatrzyłem także chałwę, której smak kojarzy mi się z egejskim wybrzeżem, gdzie polana dodatkowo miodem jest niemiłosiernie słodka, ale za to niewyobrażalnie smaczna. Wypada więc jeszcze tylko zwrócić uwagę, że jaja Farmio można kupić z 30% rabatem, co czyni mój dzień wspaniałym, czego i Wam życzę, podobnie jak i spotkania się w sklepie.